25 marca w sześciu miastach odbędą się eliminacje do Best Engineering Competition. Stroną organizacyjną wydarzenia zajmują się lokalne stowarzyszenia studentów BEST. W tegorocznej, czwartej już edycji zadebiutuje Politechnika Wrocławska.
Adresatami konkursu są studenci uczelni technicznych. Best Engineering Competition obejmuje trzy etapy o zasięgu krajowym.
Kolejnymi etapami konkursu są test eliminacyjny, który jest na koniec marca, później jest finał lokalny w kwietniu, dalej mamy finał ogólnopolski w Gliwicach i finał ogólnoeuropejski w Rumunii.
Finał na szczeblu lokalnym odbywa się w dwóch przeprowadzanych równolegle kategoriach. Zadania wymagają innowacyjnego podejścia do problemu oraz sprytu.
Pierwsza kategoria to jest Team Design. Drużyny mają do rozwiązania zadanie konstruktorskie, czyli zrobienie coś z niczego, które zostanie rozegrane w odpowiednim czasie i według regulaminu. A druga część to jest Case Study.
Głównym celem konkursu jest praktyczne sprawdzenie własnych umiejętności, jednak walka toczy się o wysoką stawkę. Zwycięzcy etapu ogólnopolskiego pojadą do Rumunii, gdzie będą mogli zmierzyć się z drużynami reprezentującymi 20 innych państw.
Promuję przede wszystkim inżynierów tutaj na uczelni technicznej naszej, jak i również, no wiadomo, pozostałych. Chodzi o to, żeby wzbudzić w studentach kreatywność, pomysłowość, żeby zobaczyli w sobie takiego MacGyvera.
Udział może wziąć każdy, kto czuje zapał do konstruowania i nie boi się nowych wyzwań. Wystarczy skompletować czteroosobową drużynę i przesłać formularz rejestracyjny do 22 marca.